Staraliśmy się temu zapobiec. O mały włos nie stracilibyśmy bramki w pierwszej połowie, gdzie zawodnik Fab...
Fabianowski.
Fabianowski miał, znalazł się w dogodnej sytuacji i tylko dzięki świetnej interwencji naszego bramkarza udało się zapobiec bramce. Generalnie jeśli chodzi o drugą połowę, no to również Stal starała się w naszej ocenie prostymi środkami znaleźć się pod naszą bramką. Byliśmy na to przygotowani. Staraliśmy się wyeliminować, wyeliminować, zabezpieczyć w jakiś sposób przed tymi ciągłymi atakami, wrzutkami, szczególnie bo to były wrzutki, mniej, mniej rozegranych akcji, więcej było tych wrzutek.
Chcieliśmy grać więcej bokami, więcej akcji skrzydlających, no za mało było wsparcia, tam było wszystko pozasłaniane. Nawet jeśli się udało gdzieś szybko przenieść ciężar gry z jednej strony na drugą, to albo był spalony, albo gdzieś coś niedokładnie i ta, te akcje się rwały, szarpały. No górą nie potrafiliśmy nic tam zrobić, bo środkowi obrońcy bardzo dobrze grali, zbierali te piłki i dośrodkowania miały być i od boku, ale bardziej płaskie. No nie udawało nam się. Konsekwencją były potem te dwie bramki, gdzie no wiadomo, kontra, odkryci całkowicie, no ale jakieś ryzyko musieliśmy podejmować.